Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 16, opowiada o wykorzystywaniu dóbr materialnych po to, ażeby zdobywać sobie przyjaciół tutaj na ziemi, a również wejście do Królestwa Niebieskiego. Chrystus opowiada przypowieść o pewnym nieuczciwym zarządcy, którego właściciel dóbr chciał zwolnić i zamierzał zwolnić z jego posługiwania ze względu na jego nieuczciwość. Wtedy ten nieuczciwy zarządca idzie do dłużników swojego pana, jednego zwalnia z 50 oliwek, z 50 baryłek oliwy jako długu, drugiego zwalnia z 50 korców zboża. I w ten sposób chce uzyskać życzliwość u tych, którzy byli tak bardzo zadłużeni o swojego pana. Chrystus pochwalił taką w sumie nieuczciwą postawę, ale nie dlatego, że była nieuczciwa, ale dlatego, że ten nieuczciwy zarządca usiłował dobrami materialnymi, jakkolwiek niewłasnymi, ale pozyskać życzliwość drugiego człowieka. Wydaje się nam to jakoś trochę niemoralne, ale z drugiej strony Chrystus w drugiej części dzisiejszej Ewangelii dodatkowo komentuje postawę tego nieuczciwego rządcy, wyraźnie mówiąc, że jego postawa nie jest uczciwa. Sformułuję to w prostym stwierdzeniu: nie możecie służyć Bogu i mamonie. Korzystajcie z dóbr ziemskich po to, ażeby w uczciwy sposób wejść do Królestwa Niebieskiego. A więc Chrystus jednoznacznie zwraca nam uwagę, że jakiekolwiek dobro ziemskie, jakie posiadamy, nie jest nam dane samo w sobie po to, ażeby jedynie cieszyć się jego posiadaniem, ale ma być ono instrumentem zdobywania Królestwa Niebieskiego poprzez pomoc innym. Wydaje się nam to <laughs> dzisiaj prawie niemożliwe, przecież każdy zabiega za pieniądzem i za każdym groszem, ale jednak właśnie to wyraźne rozróżnienie pomiędzy służeniem Bogu a mamonie ustawia całe nasze życie we właściwej perspektywie, w perspektywie dóbr najwyższych, którymi są podporządkowane dobra niższe. Pieniądz mamona nie może i nie jest najwyższym dobrem. Jest jedynie dobrem pośrednim, którym posługujemy się po to, ażeby pomagając innym dojść do świętości tu na ziemi i do zbawienia w Królestwie Niebieskim. Te dwie rzeczy są ze sobą ściśle powiązane. A więc w dzisiejszym świecie, który wydaje się widzieć przed oczami jedną wielką złotówkę albo jednego wielkiego dolara, pamiętajmy, że to nie jest perspektywa chrześcijańska.
Przed oczami naszych codziennych zajęć, prac i obowiązków nie stoi pieniądz, to jest pośrednik, to jest pośrednie dobro, ale stoi dobro drugiego człowieka, na rzecz którego zarówno wypracowane dobro, jak i w ogóle sens naszej pracy jest zakorzeniony w Bogu. Pamiętajmy o tym i starajmy się wyzwolić ze współczesnego materializmu praktycznego, który coraz bardziej nas jako społeczeństwo, jako Kościół również niszczy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Niech Najświętsza Maria Panna, oblubienica Ducha Świętego, strzeże nas przed materialistycznym sposobem życia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.